Type of bitch you don't give a fuck. Falling in love. Type of bitch you don't give a fuck. Falling in love. Type of bitch you don't give a fuck. Falling in love. Type of bitch you don't give a fuck.
Cześć kochani, witam Was na następnym odcinku na moim kanale. Ja jestem Kora i dzisiaj mamy specjalny odcinek związany z eventem, który dzisiaj e, wkroczył na kanał. Jest piętnastego lipca. No i właśnie dzisiaj mm, okej. Okay. Jakby może znowu przepraszam za dźwięki w tle. Od razu mówię, bo pewnie dużo będziecie ich słyszeć, chyba że w ogóle ich nie słyszycie, bo za ciche są. Ale właśnie na mojej, y, mój sąsiad y, coś robi. Chyba to on, z tego co widzę przez okno. Więc przepraszam Was bardzo za jakieś stuki puki, ale... O, przestało. No, akurat. No, ale mniejsze. Przechodźmy już do odcinka. W dzisiejszym odcinku z właśnie eventu wakacyjnego, który właśnie piętnastego lipca, znaczy wiadomo, ósmego były zadanka, dostaliśmy ten brokacik na ciało, ale dzisiaj jest poważniej, bo już są y, większe zadanka, y, są zwierzaki, są y, jest sklepik u Samanty, u tej z Rejwiku, co Rejwikowy sklepik prowadziła i dużo innych rzeczy jest. Możecie też razem, razem ze mną poszukać ostatniej rzeczy, która mi została do eliksiru u Fina. Finna? Tak się nazywał ten wodny stworek? No mniejsza. Wszystko poszukamy, wszystko sobie pogadamy i mam nadzieję, że będzie Wam się podobał odcinek, więc zaczynajmy. Dobra, to na pierwszy rzut oka zobaczmy sobie art, <laughs> nie wiem, yy, bo no tutaj wiadomo, piszą w artach o tym. Tu już ktoś sprzedaje nowe zwierzaczki i myślę, że zaczniemy od zwierzaczków, bo to jest dość krótki temat. Więc jeśli chodzi o zwierzaczki, to dodali nam do gry na event. Poczekajcie, niech, niech nam się załaduje i oczywiście polubimy. Takie zwierzaczki. To są takie wróżki wodne. Nie wiem, co to za stworzenie, ale są mega ładne moim zdaniem. To ktoś ma chyba w oryginalnej wersji z tego co widzę. Ja kupiłam oczywiście dwa. Jak widzicie, moje diamenty już trochę płaczą u góry, bo tysiąc pięćset diamentów. Widzicie, ile zaraz mam. Chociaż trochę wydałam wcześniej przed eventem. Ja kupiłam w takiej wersji kolorystycznej, czyli w tym moim takim różu, w moim różu takim ciemnym i w takim jasnym, bo tak jak mówiłam, ja się ubieram na różowo, to są moje kolorki.
Takie jak te moje boa. I mega mi się podobają te stworki, są bardzo urocze. I, i oczywiście jeśli chcecie, to możecie sobie przychodzić do mojego domku i głaskać te zwierzaczki. Polecam bardzo mój domek, bo sobie też go zmieniłam na klub V I P, tak jak wam mówiłam ostatnio. No więc to było takie małe, ale jeszcze pokażę wam, gdzie znaleźć te zwierzaczki. Więc musimy pójść na plażę do tej, yy, do tego statku. Statku? Bardziej to taka wiatrów... Nie, wiatrówka, boże. Motorówka. No nie do końca wiem, co to jest, okej? No tak to wygląda mniej więcej. No, w ogóle bardzo mi to przypomina vibe'y Barbie, w sensie, wiecie, te motorówki Barbie i te inne takie. <laughs> Nie wiem, czy ktoś kojarzy, ale było coś takiego. Pewnie było. Tak kojarzę. Tak, i musimy wejść na tą wyspę. Jeśli ma, nie macie zrobionej pierwszej części, nie będziecie mieć tych wysp, od razu mówię. Pierwszej części, w sensie te zadanka, co wyszły ósmego lutego. Ale jeśli macie, to powinno zadziałać. I uwaga, co tu trzeba zrobić. Aha, znowu będzie się ładować, a w tym czasie może się napiję Liptona. <laughs> Kocham Liptona. A właśnie, to jest jedna z ciekawostek. Bardzo lubię Liptona. Jeśli chcecie więcej ciekawostek, ciekawostek o mnie, czyli Q and A, możecie pisać, czy chcecie. No i oczywiście pytania do mnie możecie pisać. Więc zaczynajmy. Jest tu, tak to wygląda. I tutaj mamy taką podpowiedź, że jeśli usiądziesz na tronie, to te stworki jakby coś tam ci tam znikną. Nie, nie, nie wiem, jak to powiedzieć. No nieważne. W każdym razie ja to zro- ja zrobiłam oczywiście to zadanie, bo tu było mnóstwo stworków po prostu i jak usiadłaś na tronie, yy, to właśnie mogłaś tak połapać, tam się uspokoiły. No nie wiem, w każdym razie coś takiego, ale jak już, cię zro- jak już zrobiliście to zadanie, tu wam się pojawił ten stworek. Urocze stworzenie, prawda? Po tym jak udało ci się zasiąść na morskim tronie, jest już o wiele spokojniejsze. No, Finn nam powiedział, że te jego bujne włosy naprawdę mnie przerastają. No, ale mniejsza. No i mamy takie stworzonko, ono jest mega cute. Nie, nie będę kupować trzeciego, moje starcoinsy płaczą, tak jak mówiłam. Ale ja miałam ten najjaśniejszy, jakby ktoś chciał wiedzieć, i ten, ten najciemniejszy, o ten. I on jest za sto starcoinsów. O, sweterek! Sweterek jeden trzy pięć. I wiem, że... Hejka!
Nagrywam. O. Od. Cy. Nagrywam odcinek. Dobra, y, sweterek. Pozdrawiam cię cieplutko i lecimy dalej z tematem. Więc tak, omówiliśmy sobie już zwierzęta z eventu, w sensie zwierzę. Ponoć będzie więcej i yy, słyszałam, że jeszcze będą, będzie ta sowa, czy tam, wiecie, ta sówka, od której robiliśmy zadania, zaraz do niej pójdziemy, albo jeśli będę umiała jakoś, albo jeśli znajdę, to wkleję wam screena, bo pamiętam, że któryś youtuber albo youtuberka, nie wiem, ktoś, kto nagrywa M S P, wydaje mi się, że robił jakieś zapowiedzi zwierzaczków. Tylko nie pamiętam kto, ale jak znajdę, to wam, wkle- to wam wkleję. I tam był jakiś... Y, y, jeszcze oprócz tego ptaka, oprócz tego stworka, jeszcze był taki... Y, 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 <laughs> Dobra, po prostu zobaczycie. Takie... To nie była koala. Leniwiec. O, leniwiec! No tak. Tak. Nie wiem, co leniwiec będzie miał wspólnego z tym czymś, ale zobaczymy. Wiecie, że to wszystko w swoim czasie i czekajcie, ja zobaczę czy jeszcze, czy nie ma tutaj go, co my szukamy? Co ja szukam jeszcze? A, ty, tej takiej tej, okej. Okay. Mm. No nie ma. E, sweterek nas śledzi. Pozdrawiam. Tak. Omówiliśmy już zwierzaczki, więc ja bym teraz omówiła y, sklep u Samanty. Powrót na plażę. Sklep u Samanty, moi drodzy. Musicie, jeśli chcecie sklep u Samanty zobaczyć, to musicie pójść na Central Plaza. Czekajcie już yy, ten... O Boże, będzie się tak długo ładowało. Central Plaza. <laughs> Znowu się popiję Liptona. Tak jak mówiłam, koniecznie piszcie, jeśli chcecie Q and A, bo mogę zrobić Q and A. Tylko po prostu musicie do mnie napisać jakieś pytania. Dobra.
Ech. Dobra. To tak. Musicie wejść do sklepu z pakietami, tego diamentowego. Ja naprawdę nie wiem, jak to się nazywa. Yy, więc wchodzimy i po prostu w tym sklepie czeka na nas. Poczekajcie. <clears throat> M S P. O, tutaj czeka na nas Samantha. Musimy po prostu na nią kliknąć albo kliknąć na tę ubrankę tutaj przy sklepie. I normalnie tutaj. Wiedziałam, że wrócisz. Właśnie dlatego przygotowałam sklep. Prosta sprawa. W zamian za, za złote małże dam ci te wyjątkowe przedmioty. Chcesz rzucić okiem? Jasne, że chcę rzucić okiem. Ja już kupiłam kilka rzeczy i to też zaraz opowiem wam, co kupiłam z tego sklepu. Mam czternaście małży niestety. A i to nie tylko zasługa tego, że kupiłam dwa zwierzaczki, mam tak mało hajsiwa, w sensie diamentów, bo <laughs> dokupiłam sobie tych małży, okej. Trochę sobie, bar- trochę dużo sobie dokupiłam. No, więc dlatego mam, no, mało, no. Bo powydawałam, pokupiłam i tak dalej. No i jeśli bym miała wszystko tu oceniać, tak tak. Bąbelki na nogi, świetne. Wydaje mi się, że gdzieś je widziałam. Możecie mi napisać, czy były na jakimś evencie jeszcze gdzieś, czy coś. Nie wiem, kojarzą mi się z czymś, ale możliwe, że po prostu mam jakieś takie dziwne skojarzenia, ale nie muszą, nie musiały nigdzie być, ale moim zdaniem bardzo ładne. Tak samo taka yy, aura? Ja nie wiem, jak to się nazywa. Takie ośmiorniczki po prostu i różne glonki. Bardzo ładne są, takie w moich kolorkach. Następnie mamy włoski, oczywiście męskie są i damskie. Damskie były w tamtym roku na evencie i męskie chyba też. Ale mimo to są bardzo ładne moim zdaniem. Może je kupię. No dalej mamy takie coś, czego nie było na evencie już. Czyli takie muszelki. Tutaj zobaczmy, jak wyglądałyby w takich moich kolorkach, moich, moich. I mi się bardzo podoba oficjalnie. Też je pewnie kupię. Tak na szybko. No wiadomo, te same są dla chłopaka. No i tutaj mamy już takie prześwitujące bluzki. E, tak, mam otwarte okno. Przepraszam za dźwięki w tle ponownie. No i mamy taką sukiennusię. Ładne są te stroje. Podobają mi się, naprawdę ładne, urocze. Czekajcie jeszcze, zobaczmy. O.
No mi się bardzo podobają te rzeczy. W sensie dużo z nich ponoć, jak robili zapowiedzi już różni, różni youtuberzy, to mówili, że dużo z tego było właśnie na evencie w tamtym roku, więc niby trochę słabo, bo to się powtórza, traci na wartości i tak dalej i tak dalej. No. Ale z drugiej strony ja nie byłam na evencie w tamtym roku. Ja zaczęłam grać. Taka ciekawostka o mnie też. Ja zaczęłam w Movie Star Planet dwa grać od, yy, od trzydziestego albo trzydziestego pierwszego sierpnia. No, w każdym razie to był właśnie koniec sierpnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego. I nie wiem, jak wy uważacie, moim zdaniem bardzo mało levelów wbiłam przez ten czas, ale nie byłam bardzo, nie byłam codziennie na M S P. Starałam się wchodzić, jak mi się już nie chciało wchodzić na Movie Star Planet, to starałam się chociaż co tydzień, żeby coś tam było tego levelu, ale raczej wchodziłam i tak moim zdaniem mało wbijałam tego levelu, bo raczej wymianami się zajmowałam, a nie wbijaniem, więc no, ale teraz będę bardziej w level szła. A, no i ostatnią rzeczą w sklepie to jest taki soczek. No, taki fajny. W sumie możemy kupić, bo no, możemy kupić. I mamy ten soczek. Pokażmy, zobaczmy, jak to wygląda. Bardzo fajnie wygląda. Słodki taki soczek. I zobaczmy na przykład, jak na profilu by to wyglądało z tym soczkiem, że ja go piję. No, tak normalnie po prostu. No, to moim zdaniem fajny dodatek. No jednak jakaś taka pierdółka, ale jest. I fajnie moim zdaniem. Dobrze, omówiliśmy już cały sklep, to teraz przejdźmy do tego, co ja kupiłam ze sklepu. Więc no wiadomo, najpierw to ten soczek, który przed chwilą kupiliśmy. A następnie kupiłam... Proszę bardzo, jesteśmy w mojej szafie. <laughs> Tak, tylko zdejmiemy sukienkę, bo nic nie będzie widać. Po pierwsze, jeśli chodzi o buty, to właśnie kupiłam te bańki, bo bardzo ładne są moim zdaniem. Fajne i jednak taki unikat, no mega. Kupiłam w dwóch kolorach. I opowiem wam historię z tym. Zarobiłam sobie trochę muszli. Niewystarczająco oczywiście. Dokupiłam później sobie muszli. W sensie, to są małże, ale ja na to muszle mówię, więc no mniejsza. Dokupiłam sobie tego. I kupiłam co prawda to, co chciałam, czyli te bańki. Ale oczywiście wybrałam je w złym kolorze, bo zapomniałam zmienić im kolor. I kupiłam dwie po prostu. No, taka ze mnie bizneswoman.
No więc te są w moim kolorku, tych nie oddam. A te nie są w moim kolorku, raczej na pewno nie będę w nich chodzić, więc albo się wymienię, albo jeśli będzie y, trochę więcej subskrypcji, to, i to będę robić rozdania na pewno więcej, więc może w tym rozdaniu też znajdą się te piękne bańki. Bo naprawdę są moim zdaniem bardzo ładne i drogocenne, no w miarę. Chyba że naprawdę straciły na wartości, bo gdzieś już były, ale no nie wiem, jak by... Nie, możecie napisać. Więc tak. A następnie kupiłam jeszcze te meduzy, bo też moim zdaniem bardzo ładne są. Takie, wiecie, jednak to jakiś dodatek. Ich już nie kupiłam w dwóch kolorach, ale też są bardzo ładne. Mi się podobają oficjalnie. Na nich się na szczęście nie pomyliłam, ale naprawdę te mańki to były pomyłka. I naprawdę myślę, że mogę komuś je oddać. Zrobię kiedyś rozdanie. Na pewno będę robić dużo rozdań, ale potrzebuję, wiecie, myślę, że na tak na dwadzieścia subów może już będzie jakiś specjał. Więc może być jakieś rozdanie, ale ja nic nie mówię, ja nic nie wiem. <laughs> Więc jak szybko wbijemy te dwadzieścia subów, pamiętajcie, możecie rozsyłać nawet teraz linki do swoich znajomych, do swoich przyjaciół, mamy, taty, wszystkich. Kogo, do kogo chcecie. I tak jak mówiłam, im więcej subów, tym bardziej jestem szczęśliwa i tym więcej wam będę robić rozdań. Dobra, to chyba wszystko ze sklepu omówiliśmy, to może zacznijmy od zadań teraz. Dobra, robimy zadania. Ja to tak szybko omówię, zanim moja postać dojdzie gdziekolwiek, że w zadaniach chodzi o to, że yy, naładowała nowa Star tam motorówkę tą właśnie, czy tam co to tam było? I możemy już jechać w inne krainy, szukać Exmo, tego elfa ze świąt, z tego co dobrze pamiętam, który zaginął. Nie umiemy go znaleźć i poszliśmy go szukać. No i oczywiście po drodze spotkały nas różne przygody, takie jak łapanie właśnie tych stworków, czyli te, no wiecie, te, te zwierzaczki, łapanie ich, yy, takie rzeczy jak na przykład zbieranie tych różnych dziwnych rzeczy do jakiegoś eliksiru. Tak jak mówiłam, mam jeszcze jedną rzecz do zebrania, więc a, będzie ciężko.
Jeszcze szukam tutaj po kątach, czy może tu gdzieś jeszcze tego nie ma, ale niestety nie widzę. Kurczę, pojedziemy na jakąś wyspę, może tam będzie. Więc no... Mm, no. Takie przygody też jak właśnie zbieranie tych eliksirów. Znaczy eliksirów, rzeczy do tego eliksiru, czy tam napoju jakiegoś. O, dziękuję, moja sponsorka. <laughs> Sponsorka, tak na ciebie mówię. Nie wiem, czy to oglądasz, ale jeśli to oglądasz, to jesteś moją sponsorką. Dziękuję ci bardzo, że tyle grafków mi wysyłasz. Oczywiście za każdym razem ci oddaję, ale dziękuję ci. <laughs> Ym, no dobra, lecimy dalej. No i tam różne przygody nas spotykają. Tak jak mówiłam, wszystkiego nie wykończyłam. Jednak wszędzie chodzi o to, żeby ogień się zapalił. Widzicie, tu mamy zapalony ogień, tu mamy zapalony ogień i tu muszę, i tu. Tu jak zrobię to zadanie u tego Fina, też będę miała prawdopodobnie. I jeśli wiecie, napiszcie proszę, o co chodzi z tym wulkanem, bo ja nie wiem kompletnie, tam coś chyba albo trzeba napisać na, na czacie, jakąś, albo jakąś, nie wiem, animkę. Naprawdę nie mam zielonego pojęcia, o co z tym chodzi, więc please, jeśli to zrobiliście i możecie mi napisać, to, to bardzo bym była wam wdzięczna, bo naprawdę nie mam zielonego pojęcia, o co chodzi. E, tak teraz patrzę po prostu i szukam. Moi drodzy, jakby co, jakbyście się pytali, co właśnie właściwie teraz robię, to e, no właśnie szukam tego ostatniego składnika. I opowiadam wam przy okazji o zadankach. W każdym trzeba było coś zrobić i taki krótki tutorial wam powiem. Na przykład na... Wiadomo, u tego Fina to wiecie, że trzeba pozbierać. Tutaj w tym wulkanie, wulkanie naprawdę sama nie wiem, co zrobić, więc mówiłam wam, napiszcie please, jeśli możecie, jeśli wiecie, o co chodzi, napiszcie please, bo naprawdę ja nie wiem. I już zastanawiam się naprawdę, ym, może coś trzeba na-, znaczy, no trzeba coś napisać na czacie. Ewidentnie mówią nam, że trzeba coś napisać. No, patrzcie. Widzicie? Jakiś ludek stoi na tym wulkanie i jakieś tam, nie wiem, czy to są trzy litery. No, mo-, ee, może trzy litery? Albo to może chodzi o animkę jakąś właśnie. Tylko jest jakaś animka na trzy litery?
Ja nie wiem, znaczy... Kurczę. No... No nie wiem. Może i jest, ja o czymś nie wiem. Może nie ma. I, i, i tak naprawdę... I, i nie wiem. Oj, znowu laguje M S P. Aj. No i w tych zadankach jeszcze o takie różne inne rzeczy chodzi. A na przykład te płytki, zaraz wam pokażę, o które płytki chodzi. Też długo się zastanawiałam, co trzeba zrobić. Po prostu trzeba... Najlepiej jest to robić z jakimiś trzema osobami. Ta przesunę się, spoko. Y... Mm, najlepiej to robić właśnie z jakimiś trzema osobami. <laughs> Dobrze, powiem ci, sweterek. Przepraszam, ciągle mnie coś rozprasza. I po prostu trzeba po kolei na wszystkie płytki tam poklikać, yy, stanąć na nie, czy coś w tym deseń, ale to z trzema osobami albo z dwoma, coś takiego właśnie. Myślę, czy tego nie trzeba kupić, bo jak się wychodzi z tego wulkanu, to właśnie tutaj się robi takie coś. Tym więc... Kurczę, ale naprawdę jest to ciężkie. Ja nie wiem, o co chodzi. Jeszcze jeden, ale co jeszcze jeden? Ej, o! Ej, co tu trzeba zrobić? E, trzeba Tahuna de H H? To trzeba napisać? Tahuna de Ahi. A może trzeba to napisać i wskoczyć tam? Mm, no nie wiem. Coś trzeba w każdym razie napisać na czacie i ja nie wiem co, więc jak wiecie, to mi napiszcie, proszę.
Ej, dobra, jedna mm, taka mówiła, że w centrum w jakimś wodoro... Jakiś wodorost jest. Coś. Więc zobaczymy. Chyba że ja go już zebrałam. No i mniej więcej o to chodzi w tych zadankach. Tak. A, miałam iść do tych płytek jeszcze wam pokazać, o co chodzi. Dobrze, dobrze, już, już idziemy, bo pewnie tego też większość nie obczaja. Przynajmniej tak uważam, nie wiem, ale możliwe. Proszę. Grafki oddaję, moi drodzy. Jeśli ktoś mi da grafka, na pewno go oddam, nie musicie się o to martwić. Te płytki, gdzie one były, te płytki? Tu były płytki. Dobra, i powoli kończymy ten odcinek, ale jeszcze zanim... O, i właśnie o te płytki chodzi. Musicie to robić najlepiej właśnie z jakimiś dwoma lub trzema osobami. Po prostu po kolei jedna idzie na tą, następna idzie na drugą, która się tu wyświetli. No i tak ciągle, tak ciągle, tak ciągle i tak przekładamy, przekładamy. Tak to mniej więcej ma wyglądać. No ale tak jak mówiłam, najbardziej to ja nie umiem po prostu za Chiny nie umiem znaleźć. Mm, może na YouTubie jeszcze popatrzę, co trzeba w, przy tym wulkanie zrobić, więc naprawdę byłabym mega wdzięczna, jeśli ktoś by mi napisał. No i to by było chyba tyle z tego eventu, tak? Tak, dokładnie. Też sama postaram się poszukać tego ostatniego tutaj wodorosta, czy... A nikt nie wie co to, ale raczej wodorost jakiś. I postaram się go po prostu sama poszukać już, bo gdzieś tu musi być. I po prostu pewnie później jakoś tam się gada z tym Finem. No, nie będę was pewnie tym zanudzać. Po prostu nie opłaca się. No, można żyć i polecam zbierać te muszelki, bo naprawdę patrzyłam, w następnych tygodniach będą fajne rzeczy, ponoć będzie jakaś opalenizna, jeśli chodzi o ten sklepik. Więc polecam zbierać muszelki, jeśli ktoś nie ma V I P a, jeśli ktoś ma V I P a, też może zbierać, wiadomo. Znaczy V I P a, no jeśli ktoś ma diaksy na przykład, też może zbierać oczywiście, ale też może sobie dokupić. Ale po prostu polecam te muszelki zbierać naprawdę, bo ponoć są fajne rzeczy. Więc Naprawdę polecam. No i co? To by było chyba na tyle w tym odcinku. Sama też poszukam właśnie ostatniego wodorosta. Może sama obczaję, co zrobić z tym wulkanem. Jednak wątpię, że sama to obczaję, więc jeśli chcecie mi pomóc i wiecie, jak to zrobić, możecie właśnie napisać w komentarzach. I co? To by było na tyle w tym odcinku. No i co? Zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie kanał, bo dla was to tylko jedno kliknięcie mi będzie bardzo miło w serduszku i cieplutko. No i pamiętajcie też, jeśli chcecie Q and A, piszcie do mnie pytania pod tym filmem i piszcie też, yy, co możecie jeszcze pisać. Hmm. No nie wiem, co chcecie, to możecie napisać. No i ja się z wami żegnam. A, jeszcze możecie napisać, czy chcecie filmiki z Movie Star Planet jeden, bo wrzucałam wam wczoraj shortsa, że to samo konto mam na M S P jeden, więc jeśli chcecie, nagram was, dla was takie filmiki. No i wiadomo, to wszystko. Pa!